Pojawią się też wybitne postaci świata produkcji, m.in. Barry Adamson, który dostanie statuetkę Człowieka ze Złotym Uchem. Będzie Left Field, będzie Crime and the City Solution, no ale z takim specjalnym koncertem wystąpi również łódzka formacja Elstadt. Przypomnę ich Oczy Kamienic teraz, ale wiem, że ta nowa rzecz związana będzie z historią łódzkiego getta i taki premierowy koncert zagrają podczas Sound Edit Festiwalu w Łodzi od 3 listopada. W przyszłym tygodniu odwiedzi nas Maciek Werk, który o festiwalu opowie. Maciek, który jest oczywiście szefem artystycznym całej imprezy. Elstadt teraz w Jedynce.
Złamane zęby bram syplenią historię. Podbite oczy.